Ruderów. Spokojna lepiejność to obrońca Lord Harpagon zdefraudował cały swój majątek.
Siemano, witam was w trzecim odcinku z Dungeon Keepera.
Jeśli tylko uda ci się zgromadzić wystarczającą ilość złota, na pewno wywabisz go z fortecy i skłonisz go do zaatakowania twego lochu.
No. Tak. Lord Harpagon. Posyp Harpagana.
I wypełnij swoje podziemie miłymi, zdradzieckimi pułapkami.
Dobra, tu jest misja, w której tak, musimy wyciągnąć całe złoto z krainy, żeby Harpagon wyszedł.
Lord Harpagon kryje się za warsztat.
I pułapki powinniśmy budować. Ja akurat z pułapek zrezygnuję.
Drewniane drzwi.
Bo jak dla mnie to piorun... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Piorun rozwiązuje wszystkie problemy. Czy coś się zmieści? Nie. Dobra. Tu będzie warsztat. Mały, ale jakiś zawsze. Za portalem walniemy siłkę. Dobra, możemy dwa.
Należy wybudować warsztat, by w lochu zjawiły się trole. Trole trudzą się w warsztatach, produkując pułapki i drzwi, którymi możesz ozdabiać swe podziemne włości.
A, dobra, już rób tutaj tą ziemię. Dobra, jak zwykle lecimy klasykiem.
Zająłeś.
Biblioteka.
Zwinny świetlik to się.
Świetlik. No dawaj, dawaj świetlik. Zobacz, jak ja lubię świetliki, mordo. Do piachu.
Świetlik opuścił twój loch. W twoim lochu pojawił się nowy gatunek stwora.
Dobra, mamy czarnoksiężnika. Elegancko.
No kop mi to złoto szybciej. Ah.
W twoim lochu pojawił się nowy gatunek stwora.
W sumie warsztat możemy jeszcze o T S powiększyć. Dobra, to będzie siłka. Dobra, a właśnie, o, jest taki cheat z chochlikami, że je... Akurat chochliki można na każdym terenie posadzić. To jest całkiem spoko. Znaczy spoko, no trochę to jest takie oszukiwanie, nie?
Aby zrwalić lochem, wydobądź całe złoto tej krainy.
Ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz, ziomek. Chciałbym to odkryć trochę. Ajajaj. Mordo, idź i tam, weź kop. No spróbuj tu kopać. Przekop mi to! Kurde, chochlik. Dobra, idzie ekipa. A my chcemy tylko magów levelować, bo oni leczą. Ło.
Zaklęcie tworzenie chochlika zostało udoskonalone. Pamiętasz, że serce lochu pomieści jedynie szesnaście tysięcy sztuk złota?
Dobra.
By zgromadzić więcej, musisz wybudować skarbiec.
Tak. Dobra, dobra, zaraz wybudujemy skarbiec, tylko że nie mo- A mogę wybudować skarbiec, o lol. No dobra, no ale ten warsztat jeszcze trzeba, bo zadanie.
Czarnoksiężnik czuje się nieszczęśliwy, bo nie ma legowiska.
Który nie ma legowiska? Masz tutaj. No! Dobra. Poszedł.
Pojawia się troll przyciągnięty.
Dobra, mamy trolla. Troll może w warsztacie pracować.
Dobra robota.
Na nasze utrzymanie.
Teraz kliknij na zakładce z młotem, aby obejrzeć pulpit warsztatu, a następnie uaktywnij symbol czujnika ruchu.
No wiem, widzę, fajnie. Mogę tutaj zbudować czujnik ruchu, ale nie chcę.
Pulsujący segment w pobliżu serca lochu jest niezłym miejscem na umieszczenie czujnika ruchu.
A, pułapki w tej grze zużywają manę ogólnie, która jest potrzebna do walenia piorunów.
Przyjrzyj się. Trolle skonstruują pułapkę, a potem chochliki zaniosą ją na wyznaczone miejsce.
Dobra, teraz musimy tu przekopać całą mapę.
Zaklęcie piorun zostało udoskonalone. Wyczerpano tematy badań. Czarnoksiężnik czuje się nieszczęśliwy, bo nie ma legowiska.
Który znowu nie ma legowiska? Ty nie masz? To masz tu jeszcze liścia na zachętę. Jak ty się nazywasz? Gaheman. Ja se cię zapamiętam, Gaheman. Ziomek. Wy macie tu kopać jak najwięcej. Potrzebuję więcej many. trzysta pięć dopiero.
Czarnoksiężnik czuje się nieszczęśliwy, bo nie ma legowiska.
Kurwa! Zaraz ci jebnę, gościu! Też masz liścia na zachętę. No dramat. To za chłop ty. Nie ma legowiska. Co za leń w ogóle. Zamiast na siłkę pójść, popakować sobie. <laughs> To mi będzie chłop pakał, że on legowiska nie ma, ty. Wariat. Dobra, powiększmy sobie siłownię. O. Pa. Mam chochlika i cyk. I mam całą mapę już odkryte. Ale łatwo. Dobra. Tym się zaraz zajmiemy.
A ty masz zaraz czwarty. Ty masz trzeci do wymiany, do wymiany. Chochliki. Levele wasze. Drugi. Trzeci, drugi. Trzeci. Ja teraz tworzę na czwartym, więc nie potrzebuję już tych na niskich poziomach. Przyjmować mi tu glebę. trzysta osiemdziesiąt pięć many dopiero. A mamy już w sumie łącznie osiemdziesiąt tysięcy many, więc tak naprawdę można by już wjeżdżać w typa. Wykopcie tu tej mańki. Jakbyście mogli. Tu jeszcze można przejechać. Dobra, czy tu można? Chcę zrobić elegancko wyjście stąd, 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 tutaj, fajnie. Tu jeszcze można to przekopać. Jak najwięcej ziemi, żeby mieć zajęte. czterysta czterdzieści. Zaraz możemy dojeżdżać typa. Idź tu kop. To znowu ty? Nie, jakiś pchuk teraz. Dobra. Gdzie jest ten gaczeman? Dobra, robić mury, chochliki. Czemu wy w tylu kopiecie? No dobra, zaraz tu kończymy. Dawaj jeszcze tutaj chochlik. O, bo nie, bo idą tu bohaterowie. Co ty, gościu, chcesz tu? Zobacz, co w ciebie leci. Kurde, no przekopali mi to złoto.
Ogólnie postacie szybciej levelują, jak walczą, niż na siłowni. Temu specjalnie samych magów wysyłam, bo i na czwartym poziomie mają leczenie.
Dzień wypłaty.
Dobra. Czarnoksiężnicy, wy wszyscy tu. Bierzcie wypłatę. Już wszyscy wzięli? Dawaj, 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 chłopak. Dawaj, dawaj, dawaj. Raz, raz. Spieszymy się na robotę. Wszyscy wzięli wypłatę? Wzięli, dobra. Musimy zacząć od tego tutaj. Działka. Bo chcemy to zebrać.
Twoi podwładni potrzebują większej siłowni.
Jaka klasa jest O P w endgame? Chochliki czy magowie? To nie, no patrz, magowie to są e, potwory, nie? A chochliki to są tacy budowlańcy, oni tylko są od budowania.
Widzę, że masz nowe magiczne przedmioty.
Dobra, mamy odkrytą całą planszę.
Odsłonięto przed tobą całe królestwo.
Pana to. No, dawaj. Dawaj, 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 chłopak. Dawaj tu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze kawałek. Dobra, cyk. No, no, no. Nie, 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 prawie. Jezu, już był. Dobra. I teraz, pa, cyk. Proszę bardzo. Easy game, G G W P.
Zwycięstwo, mój niedobry przyjacielu. Następny klejnot przejścia jest.
O, to jest dobre, jak rogaty idzie i są przeciwnicy jacyś.
Twoja niegodziwość budzi w nas podziw. Podążymy za drogą grzechu.
On wszystko one-shotuje. Pa. Aj, nie stali mu na drodze akurat. Normalnie to by ich zone-shotował.
Dozwolona pomyłka.
I w ten oto sposób przeszliśmy kolejną misję.
Ale następna misja. To jest dopiero gościu. To jest kozak. Teraz dostaniemy super zaklęcie, mordo. Będzie tak kozackie.
Skorumpować przeciwnika? No, no, cóż jeszcze wymyślisz, strażniku?
Korumpować. Ja akurat nie wykonałem misji tak jak powinienem, bo powinienem e, to zrobić tak, żeby wykopać całe złoto w krainie, ale tego nie zrobiłem.
Słowo.
No dobra, dzięki za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że komuś się przydało i tak dalej. Widzimy się w kolejnym odcinku, czyli czwartym. Dzięki, zostaw łapkę i suba, mordo. Elo.